Panie profesorze, przede wszystkim gratuluję dwudziestu lat, no wiek dojrzały i w związku z tym chciałbym zapytać, z czego jest też pan najbardziej zadowolony, sięgając pamięcią do tych dwudziestu lat funkcjonowania Polskiego Lobby Przemysłowego.
No to jest rzeczywiście dobry okres do podsumowania. Z jednej strony no, udało nam się sformułować dużo opinii, stanowisk, ekspertyz, opracowań. I to chcę podkreślić, to była praca społeczna, takich no, społeczników, pasjonatów, ale ekspertów z tytułami naukowymi, menadżerów przemysłu, działaczy związkowych. I dotarliśmy z tym przynajmniej do części społeczeństwa, dlatego że dość dużo publikacji się ukazywało naszych, a ostatnio bardzo, w ostatnich latach jest bardzo dużo naszych stanowisk i opinii na stronach internetowych, nie, nie tylko naszych, tylko w ogóle w internecie. Proszę wejść przez wyszukiwarkę Google i wypisać nazwę Polskie Lobby Przemysłowe. Naprawdę się ukazuje dziesiątki opracowań i opinii. Docieraliśmy z tym też do polityków, bo chcieliśmy wpływać na decyzje. Ale tu właśnie nie mamy takiej satysfakcji, jakby się chciało. Czasem nam odpowiadali, mniej lub bardziej obszernie, czasem nas przyjmowali na rozmowy, bo było kilka rozmów z poszczególnymi ministrami albo wiceministrami. Byliśmy zapraszani na posiedzenia sejmowych komisji czy gospodarki, czy obrony narodowej, czy nauki postępu technicznego, ale tutaj w sumie jednak mamy niedosyt. Politycy albo mają swoich doradców, albo słuchają często zagranicznych doradców, albo uważają, że wiedzą najlepiej. I dlatego też popełniają błędy. Ja nie mówię, żeby tylko korzystać z naszych opracowań, ale dużo jest takich organizacji pozarządowych, które mają racjonalne opracowania, racjonalne koncepcje, niezależne często, także krytyczne, które warto uwzględniać, bo to pozwala optymaliz- optyma- optymalizować decyzje.
dwadzieścia lat Polskiego Lobby Przemysłowego, ale dwadzieścia dwa lata polskich przemian. I czy te zmiany społeczno-gospodarczo-polityczne, których jesteśmy świadkami w ostatnim dwudziesto, no dwuleciu już, prawda, czy niejako nieuchronnością był upadek polskiego przemysłu? No bo obserwu-, zaobserwowaliśmy upadek.
Proszę pana, generalnie nastąpiła tak zwana deindustrializacja w stopniu znacznym, który nie musiał mieć miejsca w takim stopniu. Chociaż warto pamiętać, że deindustrializacja nastąpiła w wielu krajach. Na przykład jeśli chodzi o sąsiadów, to najbardziej na terenie dawnej N R D. No ale tam jeszcze doszły względy zrozumiałe związane z rozpadem N R D i zjednoczeniem Niemiec. Ale również w Wielkiej Brytanii, tam zapoczątkowała te procesy Margaret Thatcher. Także w Stanach Zjednoczonych, choćby dlatego, że wielkie firmy, koncerny zaczęły przenosić produkcję na Daleki Wschód, do Chin.
Nadmiernie się rozwinął sektor finansowo-usługowy, zwłaszcza usługi finansowe, które się zupełnie oderwały od gospodarki. Nie ma czasu, żeby o tym dokładnie mówić, bo my sformułowaliśmy na ten temat dwa raporty i są na naszych stronach internetowych na temat właśnie przyczyn tego globalnego kryzysu finansowo-gospodarczego. Ale jedną z przyczyn tego kryzysu jest między innymi daleko posunięta deindustrializacja. I co za tym idzie, jedną z możliwości, szans, warunków wyjścia z tego kryzysu jest powrót do gospodarki realnej. Właśnie znowu powrót do przemysłu, nowoczesnego przemysłu, już na miarę dwudziestego pierwszego wieku, opartego na wiedzy, na kapitale ludzkim, na technologiach nowoczesnych, bo przemysł zawsze jest skooperowany z usługami finansowymi, innymi. Jak ludzie dobrze zarabiają w przemyśle, to tworzą popyt, prawda? Trudno realizować różne inwestycje infrastrukturalne bez przemysłu. Także tutaj musi być powrót do równowagi już tej, która zupełnie została zachwiana na niekorzyść właśnie tej sfery realnej i spowodowała, spowodowała nadmierny rozrost, atrofię, wręcz patologię sektora finansowego, gdzie warto pamiętać, osiemdziesiąt procent, tak uważają ekonomiści, fachowcy, zwłaszcza od bankowości, osiemdziesiąt procent operacji finansowych w świecie to są operacje o charakterze spekulacyjnym, między innymi w, w oparciu o tak zwane instrumenty wtórne, derywaty, czyli które, operacje, które mają pokrycie nie w przemyśle, nie w, w, w handlu, nie w turystyce, tylko w wirtualnym pieniądzu, w innych papierach wartościowych, prawda?
Pieniądze wirtualne.
Czyli to jest taka w zasadzie, nieco upraszczając, w skali świata powstała wielka piramida finansowa. A wiemy, czym się kończyły piramidy finansowe, były też w Polsce od Grobelnego począwszy. I w tym momencie świat, jesteśmy w bardzo niebezpiecznym rejon, momencie świata. My to już głosimy od dwa tysiące ósmego roku. Ten kryzys nie tylko się nie skończył, ale jeszcze jest wszystko przed nami. Będzie miał kolejne fale i niestety te kolejne mogą Polskę bardziej dotknąć. To, co się teraz dzieje w związku z Cyprem, to jest kolejny sygnał. Bo na razie problemy nie zostały rozwiązane, są przesuwane w czasie, kupują politycy czas. Przecież de facto następuje dodrukowanie pieniędzy, tak robi Fed amerykański, tak robi Europejski Bank Centralny. Też nie ma czasu, żeby te mechanizmy tutaj dokładnie wyjaśniać. Także na dłuższą metę industrializacja jest niezbędna, ale mówię, to już nie ta socjalistyczna, nie ta przemysł ciężki, ale innowacje, kapitał ludzki, mniejsze, duże firmy, prawda, skooperowane z ośrodkami naukowymi, z polityką regionalną, była o tym dzisiaj mowa, samorządy gospodarcze, lokalne, które współdziałają z władzami. My te problemy określiliśmy, te rekomendacje, te propozycje w naszych trzech raportach. Dwa, to były pierwsza i druga część o tym globalnym kryzysie finansowo-gospodarczym i jego konsekwencjach dla Polski. I rok temu raport yy, właśnie, co stało się z polskim przemysłem po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, jego łomna transformacja i tam jest ta wizja nowoczesnej reindustrializacji. Odsyłam do tego, bo to jest na naszych stronach internetowych w w w kropka p L P kropka info kropka p l.
Dziękuję bardzo. Zazwyczaj dwudziestolatkom życzy się stu lat. Ja będę życzył panu profesorowi zadowolenia z działalności, no i sukcesów.
Ja życzę panu i pana telewizji, no i telewidzom, nie tylko z Białej Podlaskiej, nie tylko z Podlasia, bo na całym świecie jesteście oglądani.
No w stu dwudziestu państwach oglądają.
Życzę, żeby tych wejść na strony waszej telewizji było jak najwięcej, bo często takie właśnie ważne media rodzą się gdzieś lokalnie, ale w pewnym momencie uzyskują duże znaczenie, czasem ogólnonarodowe. Tego życzę.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.